Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak już po tytule widzicie, a będzie to prezentacja kart. Prezentacja kart, których dostałam w prezencie, oznacza ten film jako lokowanie produktu, eee, tak dla przejrzystości. Gdy napisano do mnie z pytaniem, czy mogą mi wysłać karty, bo chcieliby, żebym po prostu je tutaj pokazała, na początku e, spoglądając na nie mówię, hmm, to chyba nie moja bajka. Skonsultowałam to z moim połówkiem, mówi, wiesz co, mi się podobają. Ja mówię, wiesz co, to ja się jeszcze temu przyjrzę, albo może gdzieś tam moja perspektywa, mój styl jakby kart, który gdzieś tam mam w sobie, mocno został mi wryty w głowie i brakuje mi tej otwartości na coś innego. I tak przyglądałam się, przyglądałam się i czytałam o tych kartach, bo one mają historię. I mnie to mocno też zaciekawiło. Dlaczego Wam o tym mówię? O tym mówię dlatego, aby zwrócić uwagę na to, czy pewne rzeczy są w ramach naszego przyzwyczajenia, naszych założeń. Osoby, które są ze mną od początku, a pamiętają, że karty Ridera Waite'a nie do końca ze mną rezonowały. Natomiast z biegiem czasu do nich albo dojrzałam, dorosłam, a być może też i stylistyka jest w otwarciu właśnie tej prostoty, którą Ridera Waite ma. I do tego doszło, że mm, tarot Ridera Waite'a stał się takim fundamentem i napisałam do niego też przewodnik. Zatem to, co nam na początku się wydaje, że ech, mech, to może się okazać, że z czasem, gdy pozwolimy sobie na zgłębienie danego zagadnienia, okaże się, e, to może być całkiem przyjemne. I dzisiaj pokażę Wam właśnie tę talię, którą otrzymałam, abyście też zwrócili na nią uwagę. Linki wszystkie do tej talii oczywiście dam Wam tutaj na dole w opisie filmu, gdyby Was ona zaciekawiła. A zatem, moi drodzy, a zatem, moi drodzy, jeśli chodzi o pudełko, ono prezentuje się w ten sposób. Jest otwierane tutaj z góry, w środku jest czarne.
O, tak jak to widzicie. Pudełko nie jest takie bardzo miękkie, miękkie, Heritage. Przewodnik do tej talii otrzymujemy online, czyli on jest po prostu w wersji P D F a. Jeżeli chodzi o same karty, one są dosyć, one są, tu są śliskie, a tu są matowe. W ogóle ciekawa struktura, moim zdaniem. A są grubsze, a nie szczępią się, bo to też, też sprawdzałam. Jeżeli chodzi o kwestię tyłów, zobaczcie, one są tutaj świecące. I teraz chciałabym Wam coś pokazać. Mam nadzieję, że to będzie widać. Tu jest mat, a tu jest jeszcze się takim złotym mieni. Coś takiego właśnie, o tak. Brzegi złote, błyszczące, nie są matowe, a błyszczące. No i same karty, tu są takie, nazwijmy to, e, mat. Bardzo przyjemnie, nie jest taka tępa ta talia, że na przykład mamy trudności w tasowaniu, o to, to, to nie. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię samych kart, to chciałabym Wam tutaj przedstawić, każda talia, każda karta ma opis historii, dlaczego jest ten obraz, skąd ten obraz i co on wnosi. Natomiast z tego, co mm, zauważyłam, nie do końca są też opisane takie, nazwijmy to, informacje interpretacyjne, gdybyście się spodziewali, tak jak, nie wiem, w tarocie, który możemy uzyskać, na przykład, że w pozytywie, czy też znaczenie to. To jest historia pokazana tej karty i co możemy jeszcze wyciągnąć właśnie jako interpretację. Karta, talia może być mocno intuicyjna dla osób, które właśnie chcą uczyć się właśnie czytania też intuicyjnego, co obrazy mówią. Do medytacji myślę, ta talia będzie fajna. Wam tutaj wkleję kilka z takich, nazwijmy to, o informacji, żebyście widzieli, o czym ja mówię. Będzie to w języku angielskim, czyli karta i jej historia. I ta historia ma znaczenie. Tę talię tworzyła grupa, grupa osób i każda tak jakby z tych grup za pewną część jest odpowiedzialna. Wszystkie te informacje znajdziecie na stronie. Na stronie również jest certyfikat tej współpracy na tej zasadzie. Zatem zaczynając prezentację kart, błyszczące, błyszczące, matowe, twarde. Jeżeli chodzi o kwestię wielkości, porównując na przykład do kart tarota światła i cienia, no to mamy troszeczkę mniejsze i troszkę węższe. To tak, żebyście mieli świadomość. A teraz, jeżeli chodzi o prezentację, zobaczmy. Karta, może tutaj na środek. Karta głupca, karta maga, Karta kapłanki, w ogóle historia tej kapłanki, co ona potrafi, mm, jakie ona ma możliwości a, i kim ona jest, no to może Was też zaciekawić. Karta cesarzowej, karta cesarza. E, bez zaglądania w przewodnik, oczywiście macie opisane karty i możecie czytać je tak, jak w jakiś tam sposób wiedzą się nosicie, plus intuicję, co czytacie. Natomiast przewodnik daje Wam też obraz, dlaczego to jest właśnie w, m, jako cesarz, jako kapłan. E, poznajecie też tę kulturę, tak bym to powiedziała. Tu mamy kochanków, karta rydwana, karta siły, pustelnik, koło fortuny, karta sprawiedliwości. Jeśli Was jakaś karta zaciekawiła, zaintrygowała, napiszcie na dole. Karta wisielca, karta śmierci, równowaga, karta diabła, wieża, gwiazda, księżyc, słońce, karta odrodzenia i karta świata. I teraz tak, e, mamy tutaj, mam tu od razu dwójkę e, buław, to jest as buław. Mm. I teraz będą, będą dwór buław. I tu mamy właśnie, zobaczcie, e, as buław. Pięknie opisana historia, dlaczego właśnie tak. A dwójka buław, trójka buław, czwórka buław, piątka buław, szóstka buław, siódemka buław. Zobaczcie. Przypomina Wam to coś? Ósemka, dziewiątka i dziesiątka buław. A teraz zobaczcie, giermek buław. Mm. Rycerz, królowa i król. I teraz mamy tutaj karta asa kielichów, czyli dwór kielichów, dwójka kielichów, jest niesamowita ta karta. Trójka kielichów, czwórka kielichów, piątka kielichów. Ta, ta karta tak jakby troszeczkę mi się kojarzy z tarotem Quantum Tarot. Nie wiem, czy znacie tę talię. Szóstka kielichów, siódemka kielichów, ósemka kielichów, dziewiątka kielichów, dziesiątka, giermek kielichów, rycerz kielichów, królowa kielichów, no i mamy króla kielichów. No i mamy dwór e, pentakli, as pentakli, dwójka pentakli, trójka pentakli, czwórka pentakli, piątka pentakli, szóstka pentakli, siódemka pentakli, ósemka pentakli, dziewiątka, dziesiątka pentakli, giermek, rycerz, królowa i król. No i mamy miecze. As mieczy. Bardzo mi się ta, ta karta a, podoba, jeżeli chodzi o kwestię samego też wizerunku. Czy bez tego bym wiedziała, że to jest as mieczy? Nie. Czy ta informacja mi jest pomocna? Owszem. Natomiast do czytania intuicyjnego, gdybyśmy w to patrzyli, to też możemy mm, próbować właśnie otwierać to czytanie, które gdzieś tam jest z głębi, z głębi nas. Dwójka mieczy, trójka mieczy, czwórka mieczy, piątka mieczy, szóstka mieczy, siódemka mieczy, ósemka mieczy, dziewiątka mieczy, zobaczcie, dziesiątkę mieczy, giermek mieczy, rycerz mieczy, królowa mieczy, i król mieczy. Powiem Wam tak, talia jest z tych nieoczywistych, talia jest z tych, które mm, mogą, zachę- może zachęcać do zgłębienia tego właśnie, co przewodnik ma nam do przekazania. Jest to talia z tych nieoczywistych i mam wrażenie, że osoby, które lubią mm, taki głębszy, głębszą analizę i wejść do niej, przełączę Wam tu podgląd, i wejść do tak zwanej głębszej analizy, co karty pokazują, co możemy jeszcze w tym odkryć, to dla tych osób ta talia będzie, myślę, taką gratką. Czy ona jest taką, która każdy po nią sięgnie? Myślę, że nie. Natomiast dla kolekcjonerów świetna gratka, tak mi się wydaje, dla osób, które pracują z energią, świetna gratka, a medytacja jak najbardziej, czytanie intuicyjne jak najbardziej. E, talia jest co najmniej zastanawiająca. E, czy ona jest do wróżenia na co dzień? Jeśli chodzi o moją osobę, niekoniecznie. Natomiast znam osoby, które mnie zaskakiwały na przykład w tym, że na przykład tarot Pradawnego Lasu czy tarot Chrysalis jest, są tymi, po które tylko sięgają i być może to też będzie talia, po którą oni sięgną, bo lubią tę nieoczywistość, że oni wręcz jej się domagają, a nie takiej oczywistości. Zatem pozostawiam Wam a, mm, komentarze do dyskusji, jak Wy widzicie tę talię, czy Was zaciekawiła a, i mm, czy wolicie takie talie oczywiste, czy jednak coś takiego, co daje w tak zwanej głębie, historię, e, możliwość pracy na innych poziomach. Dziękuję bardzo serdecznie za tę talię, za możliwość jej przedstawienia. A Wy oczekujcie, moi drodzy, innych talii, które również są w moich zasobach, bo też zacznę taki cykl właśnie prezentacji, bo ostatnio trochę talii przywiozłam też sobie, to też je Wam chcę pokazać. Życzę Wam pięknego dnia.